Witajcie kochani, to Meri.
I Mario.
I zobaczcie, dzisiaj mamy takie
Pojedynek dwóch zdrapeczek.
pojedynek, tak, ja mam ekstra linię, bo chciałam zadychę, a Mario sobie jednak jeszcze wziął krzyżówkę XXL.
Także zobaczymy, co będzie lepsze, czy krzyżówki, czy linie.
No właśnie, to się zaraz okaże, także Mario drap.
Aha, tu mam zacząć.
<laughs> Od razu.
No dobra.
Raz, dwa, trzy.
Dobra, z grubej rury jedziemy wobec tego. Co my tutaj mamy? No w tej krzyżówce to mi się na razie nic nie utworzyło.
Drap, drap, aż wygrasz. Musisz tutaj wygrać stówkę.
Tak? Popatrz, no fajnie by było. Nie pogardziłbym. Dobra, zaczynamy od literki S wobec tego.
Do tego ci życzę, tak?
Tu mamy skocznia, mamy ksantypa, mamy wirus i co jeszcze? No i już nic. Dobra. W brązowej mamy Mars,
I warys.
absurd, no i to tyle.
Mało jest, nie?
Trochę mało, mało. Tu mamy las, o dobra, mamy jakieś słowo.
O, tu jest więcej. Jest. A numerek mówiłeś?
Samson. A nie, nie mówiłem, 22.
No.
Cisza, Toskania, Forsa. Dobrze, jeszcze jest pastuszek, ok.
<laughs> Pastuszek jest.
No. Dobra, teraz kolejna literka, to będzie U. Lufa, Unia, wirus,
Mhm. Kruk.
kruk i więcej ich nie widzę. No dobrze. Teraz mamy tak, absurd, suplement, rum. Kilka było i się skończyło. No dobra, bierzemy się za kolejną. Teraz mamy, o, pastuszek znowu.
<laughs> Pastuszek wyjdzie.
Może się uda go utworzyć. Zobaczymy.
Bo musi paść owce.
Dobra, teraz kolejny jest E. No to nawet znalazła się literka jakaś do bonusu. I teraz E. Mamy lej, Cezar. Po kolei, po kolei. Więcej S tutaj w pierwszej nie ma. W drugiej mamy ciek, suplement, genetyka, Eryk.
No.
O, nawet jakieś słówko powstało. Nie, błąd, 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 zapomniałem.
Bo to masz zaznaczony. <laughs>
Tak, że K nie było.
Słówko powstało, no.
Reda, no to podczas przygotowań taki drobiazg.
Teraz i pomyśl, żeby kanie drapać.
No, tu się jakieś
<laughs>
tego zdarzyło.
To się zdarza mi też.
Dobra, Ren.
Pastuszek.
<laughs> Pastuszek się ułoży.
Może, może. No dobra. No to by musiało być to K wtedy. <laughs> No ale zobaczymy.
<laughs> No właśnie.
Na razie mamy P. No to do pastuszka będzie.
Ale zobacz, kruk by był jak K.
Paczka.
No.
Optyka, no.
Mhm.
Czy jeszcze gdzieś tu P występuje? Teraz już w drugiej musimy go szukać. O, mamy Praga.
No, jest. Drugie. A nie, pierwsze, bo K.
Nie, no właśnie.
<laughs> Jest. To jest ten K.
To będzie tu z myłką całkiem sporą.
No ale masz zaznaczone. X-em.
No ale dobra. <laughs> Ten pastuszek.
<laughs>
Opcja, okup. No i chyba tyle.
No.
Nic więcej na razie tutaj nie wymyślę.
Jeszcze dwa
Teraz mamy i.
bonusu. Nie będzie bonus. Nie.
Skocznia. Wirus. O, wirus się ułożył.
No. Pierwszy?
No.
Pierwszy wirus. A, <laughs> pierwszy wirus jest.
Tak, pierwszy wirus, pierwsze słowo tutaj.
Mhm.
Tutaj. A, jest jeszcze i drugie, jest Unia.
O, jest. Ja już niżej patrzałam, co będzie. <laughs> No to dwa, tak, dwa.
No dobrze. No to w tej drugiej mamy klincz, morfina, filar, mim i jeszcze ciek, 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 ciek tutaj.
Ciek. No.
Dobra. A w ostatniej mamy cisza, Toskania i Lamperia.
A co z tym pastuchem?
Nie wiem, ale tu się coś nic nie chce utworzyć. No mamy teraz literkę jeszcze O.
Nie będzie bokanie.
W pierwszej O nam nic tu nie zmienia, chociaż wystąpiło kilka razy.
Mhm. Mhm.
Dobrze. W sumie to niedobrze, no ale...
Mm.
<clears throat> Ale okej. Moc. Tutaj tak, tu wystąpiło. No i na razie nie ma więcej go.
O, tu jest duże.
No tu jest go więcej, ale na słowa to się też jakieś żadne nie zapowiadają.
Ale czy da? No właśnie.
No raczej nie.
Kurka, nie ma.
No nie ma. Nic z tego.
No, sprawdzaj.
Tu dwa słowa, tu jedno i tu jedno.
No.
Nie, tu dwa.
Dwa.
No dobrze, patrzymy.
CJ jak ja? Aha.
CY.
No ale pokaż może, co bonusie.
Tak?
No, zawsze pokazywałeś.
Naprawdę? No dobra.
O.
A, stóweczkę.
Aha, stówka, ja mówiłam, stówkę wydrapno, wydrapałeś, widzisz?
No.
<laughs> A razy ile?
Ty.
Y? X ten.
Ojejku, jeszcze tutaj mnożniki.
To ci zawsze pokazujemy przecież.
No.
Jeden, a, dobra.
Jeden.
Ale stówka jest, widzisz? Mówiłam, stówkę wydrap i odkryłeś.
No stówka, tak, stówka w bonusie, tylko bonus niestety nie do wypłaty.
<laughs> Odkrył. Czekaj, może tak, nie wiem, czy jakoś tutaj zrobimy z tym, bo tutaj muszę
No tak czy inaczej trzeba przewijać, bo...
Dobra, jeden rządek zdrapałam.
To co? Jedziemy dalej. Sprawdzamy, czy coś tu będzie jeszcze. Oby. Mamy pół biedronki, jak to Mario mówi, czyli arbuzik.
A zdrapeczkę numer 7, tak?
Numer 7. Linię, ekstra linię numer 7. I szukamy dalej. Tu jeszcze mamy arbuzika i tu. O, kości to by miała dwie linie, tak? No. Dobra, ja patrzę na górę. <laughs>
Ale się zajmij arbuzikiem.
Tak, wiem. Następne to mamy słoneczko. Tu mamy słoneczko. Poczekaj, czy tutaj ja miałam kwiatek?
Był.
O właśnie, pominęłam. No właśnie. Nie, nie mam. A jest, dobra.
Był.
Widzisz? Dobra, ale ja szukam słońca teraz. Ale przy okazji się odnalazło. Więcej nie ma słoneczka. Kolejna. To jest monetka. Mamy tu w zielonej monetkę. Tak krabik wpadł, o. I w żółtej mamy dwie.
Oj, to by się takich więcej znalazło, co by mogły wpaść.
Ojejku, no. <laughs> Następne mamy koronę. Tu mamy koronkę. Tu. No, o, faktycznie tych linii tutaj, tych symboli takich jest, żeby można było, nie?
Mogłoby się coś fajnie utworzyć.
I tu. Kolejny symbolik to rower, ale chyba nie miałam. No, nie, nie ma rowerka. Cytrynkę też tak nie kojarzę zbytnio. Teraz będzie.
Nie, cytrynki też nie widziałem.
No, nie ma. Teraz będzie nie ma, nie ma. Baloniki. Baloniki chyba też tego nie było.
Też nie.
Nie, no teraz oni dają tak, żeby nie było linii. <laughs> Okularki tak, okularki są. Okularki chyba były dwie pary, tak, tu jeszcze jest. No i żółtej nie ma. Popcorn. Popcorn był na pewno. Tylko czy on da? Popcorn był tu.
I chyba tylko tu.
I tylko jeden, no. Czapeczka.
No czapeczki to były.
Czapeczki są. Ale tu nic nie chce się utworzyć. No nie może tak być.
Nieładnie, bardzo nieładnie.
No, podkowa to nie będzie.
Okej, jeszcze tylko 3 symbole, kochani. Łódź, łódź, łódź.
No była.
Jest jedna. Tylko jedna, ale mało.
Mhm.
Coś tu pustakiem pachnie.
Mhm.
Nie, nie śmierdzi pustakiem. Nie mamy gwiazdy. I ostatnia, kochani, księżyc, który tu nic mi nie da. Oj, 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 Meri, straciłaś 10 złotych. Czyli pustak, kochani. No szkoda, szkoda. Patrzymy jeszcze na te kontrolne. Ale raczej, no nie, jest PFH.
Dokładnie, czyli dwie zdrapeczki, dwa pustaczki.
Szkoda, szkoda, szkoda.
Cóż zrobić?
Ale bardzo chciałam, bardzo chciałam to podrapać tą ekstra linię, no ale niestety to nie jest mój numerek. No, trzeba jeździć do takiej kolektury, co naprawdę można sobie wybrać, a nie, że ktoś podaje od siebie i nie słyszy, że proszą. Także kochani, dziękujemy za uwagę, <laughs> za to, że tu jesteście zawsze z nami, miło komentarze od Was dostajemy.
Nie zawsze mamy czas na nie odpisywać, ale chociaż zostawiamy serduszka.
No nie zawsze tak jest, ale no właśnie w tym czasie jak nie ma czasu, to są serca, a jak się da, to się odpisuje. Do zobaczenia wtedy w kolejnych odcineczkach.
Zobaczymy się wkrótce.
Tak, pozdrawiamy, pa pa.
Do zobaczenia. Pa.
<laughs>